Patrzcie, mamy pusty dom, bo się wyprowadzamy! Witamy w naszym nowym domu! Cześć kochani! Jak widzicie, tutaj jest nowy dom moich lalek. Nagrywam dzisiaj dla was specjalnie filmik, żeby wam pokazać, jak się przeprowadzili i co się takiego w tym domu stało. Jak widzicie, jest on bardzo ładny. Moi rodzice mi go kupili na urodziny, kiedy kończyłam dziewięć lat. Także moje lalki zaraz się tu przeprowadzą. Zaczynamy meblować! I jak widzicie, tutaj jest pełno stert rzeczy dla moich lalek do domku, także zaczynamy meblować. O czym mogłam jeszcze zapomnieć, to, że ma-, kupiłam sobie zestawy w sklepie yy, dla lalek. Yy, kupiłam trzy zestawy dla lalek do domku. Pierwszym może pokojem, którym będziemy meblować, to niech będzie kuchnia wraz z jadalnią. Pierwszą rzeczą, jaką teraz mamy, to jest, y, do kuchni zmywarka ze zlewem i z kilkoma półeczkami, także gdzie ją sobie możemy postawić, już Wam to pokazuję. Myślę, że tutaj będzie odpowiednie miejsce na taki jeden dodatek do kuchni. Następna rzecz, jaką teraz położymy w kuchni, to jest, y, mikrofalówka wraz z piekarnikiem i kuchenką. Gdzie możemy ją położyć, już Wam to pokazuję. Następną kolejną rzeczą, czyli trzecią, którą teraz tutaj mamy do kuchni, to jest lodówka. I jak widzicie, tutaj z tyłu też jest za nami kolejna lodówka, tutaj. Także będziemy mieli po dwie lodówki, yy, i teraz postawię. Stolik do jadalni jeszcze się nam nie zmieścił, dlatego postawimy stolik do jadalni w salonie. Od razu, kochani, wszystkie rzeczy, które mam do salonu, od razu je postawię, więc się prezentuje salon, jest prawie skończony, a tak wygląda kuchnia. Teraz będzie toaleta. W pierwszym miejscu damy wannę, a na drugim miejscu jest kosz na ubrania. Teraz czas na akcesoria. Tak wygląda łazienka po zakończeniu. A teraz czas na przedpokój. Dekoracje. Tak wygląda po. Teraz czas na sypialnię rodziców. Co? Będę miała własną sypialnię z Kamilem? Niesamowite!
W końcu nie będę spała w tym bloku malutkim. Yy, bo ja tu nagrywam. No dobrze, no to idę już. Nie patrzcie się. Już się możecie patrzeć. O, już łóżko? O, mięciutkie. Lili, czy ty możesz stąd zejść? Jeszcze w butach na łóżko wchodzisz. No ja nie wierzę. Idź ty tam. Jeszcze sobie chcę poleżeć. Lili. Co? Mogła w końcu byś z tego łóżka zejść jeszcze w butach. No prosiłam cię, żebyś zeszła. No dobra, już schodzę, najwyżej potem sobie poleżę. Teraz, kochani, się zajmiemy pokojem dla Kajusi, czyli niemowlaczka. Mam tu ze sobą zestaw dla niemowlaków, także otwieramy. Nie patrzcie się. I już się możecie patrzeć. Mam jeszcze wózek tutaj, bo brakowało wózka. Po-, położę go tutaj, także już chyba koniec, no bo co mam jeszcze nowego dodać, więc pokażmy moim lalkom domek ich. O, i jak wygląda nasz dom po przeprowadzce? No, bardzo ładne. Dziękujemy, Nikola. Pamiętajcie, kochani, żeby oglądać nasze następne filmiki.